Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i zajmuję się malarstwem oraz konserwacją dzieł sztuki. Dzisiaj będę opowiadał o kolejnym swoim obrazie. Tym razem jest to jeden z obrazów z cyklu Wspólny Krzyż. Jest taki cytat: jeden drugiego brzemiona noście. No i tutaj mamy jakby rzecz zainspirowaną tym cytatem. Ten obraz powstał w 2010 roku. Był wystawiany w galerii promocyjnej. Widzimy taki czarny krzyż niesiony przez szpaler osób. Pierwsza postać jest wystylizowana na Chrystusa, każde następne są coraz bardziej anonimowe. Obraz jest dość ciemny, więc być może nie będzie widać tutaj na nagraniu tak dobrze, ale zamieszczę Wam reprodukcję taką, która jest dobrze sfotografowana i tam widać szczegóły. No tak, no i tutaj właśnie mamy do czynienia z takim wezwaniem do tego, aby nie zostawiać ludzi w potrzebie samemu, żeby sobie pomagać, żeby traktować rzeczywiście innego człowieka jak brata, jak bliźniego swego. I ewidentnie taki chrześcijański pozytywny przekaz etyczny ta praca posiada. Trzeba pamiętać tylko, że to brzemię, że to wszystko nie jest takie łatwe, nie jest takie piękne, to nie jest, nie wiem, no, podhipisiowy tęczowy Chrystus, tylko właśnie to jest zobowiązanie, to jest droga i właśnie trzeba się zawsze zastanawiać nad tym, czy my niesiemy ten krzyż, czy na nim siedzimy. I o tym mówią te moje obrazy. Bardzo, bardzo lubię obrazy z cyklu Wspólny Krzyż. No nie dziwi mnie, że ten obraz akurat się nie sprzedał, ale tak, ale wymowa jest jaka jest. Jest to rzecz głęboka, jest to rzecz jak najbardziej aktualna na płaszczyźnie takiej ogólnoludzkiej i nawet kasując z tego moralność chrześcijańską i ideologię chrześcijańską, to I traktując to bardziej abstrakcyjnie, to tak, powinniśmy tak do siebie nawzajem właśnie podchodzić, jak tutaj, to by nam się żyło lepiej. Tak. Opisywałem już kilka obrazów z tego cyklu, będzie jeszcze kilka, więc śledźcie mój kanał, subskrybujcie go. No i mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja nie będę gadał tylko o swojej sztuce. W planach mam cykl takich filmów poświęconych sztuce dawnej oraz stałym ekspozycjom w niektórych większych warszawskich muzeach, więc jeśli tylko się uda, to i to będziecie mogli sobie obejrzeć u mnie. A ja tymczasem zapraszam na swoje tam eventy, wernisaże i do oglądania mnie właśnie na YouTubie.